Siema, w dzisiejszym odcinku razem z T-Składem będziemy jeść tylko kolorowe jedzenie. Jednak, żeby cokolwiek w ogóle zjeść, to będziemy musieli wszystko wygrać challenge'ami, panowie, więc subskrybujcie oraz zostawcie łapkę w górę, a my teraz przechodzimy do prawdziwego pierwszego challenge'u dla nas, czyli unikanie butelki z wodą. Siema widzu, sorki, że przerwę, ale dzisiaj wystartował nasz sklep t skład kropka p l i zobacz, są do kupienia tam różnego rodzaju bluzy, koszulki, czy też nawet kubki, które sprawią, że przez całą zimę będzie ci ciepło. Wbijaj w link w opisie, a my wracamy do filmu.
Dwa, jeden, puszczam. Raz, dwa, trzy, cztery, trzy.
Trzy.
Co tak wolno ona idzie? Stary, ja już myślałem, że hu, hu, hu. Wiesz tu, a ona z tyłu.
Nie dostałeś nie...
Dawaj, pokaż to.
Jeden punkt?
Chcę zobaczyć.
Trzy.
Trzy!
O kurde, to się zdaje być bardzo ciężkie, ale zobaczymy.
Trzy, dwa, jeden, puszczam.
Jeden.
Krzysiek.
O!
Yeah! Ale bez liczenia, bez liczenia faktycznie.
Cztery, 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 dobrze.
Dobrze.
Zarąbiście.
No.
Dobra, teraz ja.
Jak Grzesiek ma tylko jedno.
Grzesiu jest wyższy.
Nie na ślepo.
Dwa do jednego, no.
Wy, dawaj wyżej. Uwaga! Trzy, dwa, jeden, puszczam. O!
Co jest?
Osiem!
Co jest?
Co jest?
Osiem!
Ile razy?
Siedem?
Osiem!
Osiem?
Osiem!
Okej, okej,
No ten liczył jeszcze! Takim okiem patrzy. Siedem, osiem!
Jako że jednoznacznym zwycięzcą jest Grzesiu, no to on wygrywa kolorowe jedzenie teraz i zobaczymy, co masz na pierwsze danie.
Yeah! Szybciutko tam jedzonko dla mnie. Co to jest?
Oho!
Skittlesy! Takie śniadanko to ja rozumiem.
Trzeba zjeść całe, prawda? Jako że to nagroda jest.
Proszę, częstuj się.
Nie mogę, przegrałem. Wstyd mi, strasznie bym chciał, a naprawdę nie mogę.
Nie możemy, stary. Ja tylko ten, kto wygrywa i ty masz teraz farta. Dobre skittlesy.
A może musisz posegregować je teraz po tych paskach, wiesz, na kolory różne.
O kurde. Mhm.
Wysyp sobie <laughs> wszystko. Ej, dawaj Grzesiek, spróbujemy, żebyś złapał do buzi.
No. O kurde, dawaj, rzucaj.
Jesteś gotowy?
Aha. Jest!
Uuuu!
Złapałem!
Ernest, twoja kolej, dawaj.
Nice! Dawaj, rzucaj mi. Jestem trochę takim pieskiem, który łapie od was. Wszystko, co rzucacie.
Daj, Grzesław. Uwaga, trzy, cztery.
Ale rzucaj do góry, a nie do... O nie! Ej, ty rzucałeś do Jacka Frosta!
Nieprawda, do ciebie.
Mm. Sorry Grzesiu, naprawdę było do ciebie, ale jestem wyższy, no.
Oho! Po prostu za daleko rzucam, sorry, stary.
No dobra. To co, kolejna konkurencja?
Tak jest.
No, coś czuję, że my jeszcze jesteśmy z Łukaszem głodni. Grzesiu może sobie kiedy chce dokończyć tą całą miskę Skittlesów, więc przechodzimy do drugiej konkurencji. Drugą konkurencję zna chyba każdy, ponieważ polega ona na tym, że kubek musimy tak popchnąć po stole, aby spadł na konkretne pole. I każde pole daje konkretną liczbę punktów. Kto będzie miał najwięcej, ten wygrywa kolejne żarcie.
Ja poprzednio wygrałem, więc teraz zaczynam.
<laughs>
Uwaga, szanowni państwo.
O!
Eee!
Co?
Kimo.
Dobra, Zipek, połóż się tam. O, to zrobił normalnie, co?
Ja pierniczę.
Dobra, uwaga, bo ja też celuję w ostatnie w takim razie.
O!
O!
Jest!
Niestety, ale był blisko.
A to tak mocniej niż lżej leci, czy tak?
Mocniej niż lżej, no. Ale w twoim przypadku lżej niż mocniej.
O! W moim przypadku lżej.
O! Lepiej niż Ernest.
<laughs> Dobra.
Ej, naprawdę myślałem, że ona siu, siu, siu.
Czyli znowu głodujemy, Łukasz, a
Znowu ja wygrywam?
Tak.
Grzesiu po raz kolejny.
Jest! Dzięki panowie.
Grzesiu, ty to jesteś po prostu tęczowym ziomeczkiem dzisiaj.
No właśnie chciałem powiedzieć, że jestem mistrzem tęczy.
Więc w nagrodę dostaliśmy Grzesiek siedem rodzajów lodów. Ja tylko jeden, a Łukasz trzy za drugie miejsce.
Uuu. Trzy.
Więc teraz je każdy, no niestety ja mam najgorzej.
Trzy ja wiem w sumie.
No jak? Patrz, ja mam karmel stary. Co? Co jest ten rękoma?
Gdzie są twoje lody?
Gdzie jest jego łyżeczka?
Gdzie jest jego łyżeczka?
Tu. O!
<laughs>
O nie, masz już całą bluzę w lodach.
Już wczoraj była brudna, chill.
A tam. O, no to prawda, już śmierdziała wczoraj. <laughs> Dzisiaj tylko pachnie smrodem.
Mm. Nie! Nie dość, że mam jednego loda, to jeszcze jakiś kurna mutant mi go zjadł.
Ogólnie obczajcie, bo patrz, ja mam żółty mango. Mm.
Ej, ten wygląda smakowicie żółty.
Karmel, trochę taki jajeczny. Tutaj
Co?
Ej, jest taki, no.
<laughs> jagodowy.
Lody o smaku żółtka jajka.
Też kozak. No i na końcu pistacje zielone.
No, ej, dobre są pistacje, ja mam tylko, niestety tylko pistacje akurat.
Mm.
A cieszę się, że nie mięta, tylko pistacja, bo lubię.
No.
Ja mam coś z jagodą tu. Mm. Mam mango i marakuję tu. I pistację na sam... O, to fioletowe, poczekajcie. I mam pistację.
<laughs> Jest.
Przejdźmy może do kolejnej rundy, dobra? Teraz każdy ma trzy próby na rzucenie battle flipa i kto zrobi najwięcej battle flipów w tych trzech próbach, wygrywa kolejne kolorowe jedzenie.
Uuu! Przegrałeś.
Ej.
<laughs> O.
Ha! Dobra, rzucaj pierwszy w takim razie.
Dobra, jestem gotowy.
Pierwsze trzy. O.
Ale będą dwa. Jest!
O. Jeden.
Jeden!
Dobra, zobaczmy.
Ej, przed odcinkiem wychodziło.
O nie. O nie!
O nie!
Serio?
Ej, na siedząco jest ciężko, panowie!
Na siedząco jest ciężko, no zero.
Druga runda na stojąco.
Co?
Co?
Szuka ten, stron butelki.
Uuu. Ej, czyli właściwie raz.
O! Finał! Po jednym.
No, finał, wy macie finał, tak.
Kamień, papier, nożyce czy co?
To pierwszy. To szybko, tak.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Ja myślałem, że zrobię trzy pod rząd.
Ja też! Nie na siedząco, stary.
No, na siedząco jest ciężko.
Masz chyba trzy próby, czy nie? Czy...
Tak.
Nie. No, teraz jeszcze ja jedno.
O! <laughs>
Dwa.
<laughs> Nie no.
Nie no, Łukasz już wygrał.
Patrz!
Trzy!
Trzy pod
Nice, dobra.
Jack!
Uuu, mam nadzieję, że jest z alkoholem.
Co?
Nice!
Ej, nigdy nie widziałem takiego drinka chyba, wiecie?
Ja widziałem już nieraz, ale ten jest wyjątkowo ładny ogólnie, nie?
Tak? No.
Kurczę, i to trzykolorowy.
Sztosik.
Ej, panowie, pijemy, ja piję osobno, dół. Spróbuję.
Da się wypić sam dół na przykład?
Zmieszał się z sokiem pomarańczowym, jest naprawdę git.
Aha.
Środek. O, patrz tutaj. Ej, patrz na to. O.
O kurde, no.
Widzisz to, Miłosz? Albo patrz, w ogóle tak zrobimy.
A, widać.
I tu. Nie wiem, czy to się udało.
No udało, udało, udało.
To wypij jedną warstwę samą.
O, to wypiję środkowe.
Dawaj.
Nie zmniejsza się ta środkowa chyba.
Zmniejsza.
Mm.
Ty chciałeś żółtą czy zieloną?
No żółtą.
Żółtą, żółtą. Zielona jest tu? A no faktycznie to jest zielone.
No.
Całą żółtą wypił prawie.
<laughs> Poczułeś część drinkową?
Ej, no prawie się udało. Tak, <laughs> jest strasznie mocny ten drink ogólnie rzecz biorąc. Dzięki temu będziemy mogli zrobić więcej wyzwań potem, chłopaki. I będą bardziej ekstremalne.
Dobra.
A! <laughs> Kopnęło.
To zobaczmy, jaka jest kolejna konkurencja. Mamy przed sobą trzy kolorowe tory ze świeczkami. Każdy ma ich tyle samo i kto zdmuchnie najwięcej, ten wygrywa kolejne danie. Dobra, e, musimy to robić pojedynczo, bo chyba się nie zmieścimy, więc papier, kamień, nożyce, kto pierwszy.
Trzy,
Trzy, cztery.
O nie!
cztery, trzy, cztery. Ha!
Dobra.
Ja biorę środkową. Żartowałem, czerwone. Jesteśmy gotowi?
Tak.
Tak jest, dawaj Jack.
czternaście! A ja... <laughs> Ej, jedna się nie zgasiła dosłownie.
Dawaj Ernesto.
Moja kolej, zobaczymy, czy uda mi się przebić Łukasza. Oh man.
O!
O, o.
<laughs> I ty też! Ile wosku!
I, i kamera jest w wosku.
Co jest?
Ej, patrzcie, co jest?
Co?
Jedna ostatnia została.
Czemu ona się zapaliła?
Nie mam pojęcia.
Sta- Ernest, mamy remis w takim razie.
No.
Dawaj, Grzesiek, dawaj!
Jezus Maria!
Dawaj!
Czekaj, bo zdmuchnę wszystkie.
Dmuchaj! Dmuchaj!
O.
Nie!
Nie!
Czy Grzesiek wygrał wszystkie rundy?
Nie! O jedną!
Nie.
Tak! Prawie wszystkie, ja wygrałem jedną.
Nie. No.
Tylko...
Nie, to jest porąbane, dobra.
Gratki, stary. Proszę uprzejmie.
Nice! Kolorowy obiadek, szanowni państwo.
Co?
Proszę bardzo, jakiś niebieski napój. Ciekawe, co to jest?
To ten drink cały czas.
To jest ten drink?
Nie, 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 to jest Oshi, Oshi chyba niebieskie.
Eee, uff, uff, uff.
Yy, żółty ogórek, zielony banan.
Co?
O, dobrze.
<laughs> Czerwona marchewka.
<laughs> Grzesiu, chyba następną konkurencję robimy zgadywanie kolorów w takim razie.
To ja rozumiem, dlaczego Grześka nie obchodzi koło fortuny, bo nie widzi kolorów w ogóle na niej myśli, że wszystko to samo jest.
Tak.
<laughs> Te kolory są dziwne strasznie.
Bo ja nasz, naszemu kucharzowi powiedziałem, że jestem teraz wegetarianinem.
Tak, jesteś uczulony na gluten, na e, zwierzęce.
Na diecie jestem. Tak. Na, na białko, na węglowodany.
I na, do, i na dobre jedzenie chyba z tego co widzę, bo...
I na dziewczyny.
Ale zjedz to, dziecko.
Teraz kto pierwszy obróci wszystkie swoje kubki na tę stronę e, uderzeniem od dołu, ten wygrywa. Z I robimy to wszyscy naraz, panowie, więc trzy, dwa, jeden, start.
O!
Ale to jest ciężkie!
To jest bardzo ciężkie. Mi się tylko raz udało przed odcinkiem.
Jest jeden! Haha! Ale emocji, panowie! Jak na grzybo stra... Uuu! Co jest?
To jest niemożliwe.
No, autentycznie, ja nie wiem, o co chodzi, panowie.
O!
Ej, trzeba bardzo mocno, no tak. Jest! Dwa! Jeszcze trzeci!
Co?
O nie!
Bo on się odbija, stary, od dupy i wraca z powrotem.
Od dupy się odbija.
Patrz. Jest! Trzeci, mówiłem ci!
Co?
To jest technika na to!
No to Łukasz już wygrał, nie wiem, czy my to dalej robimy w ogóle, Grzesiu?
Nie. Haha!
My żadnego nie zrobiliśmy.
Jack!
Dobra.
Co?
Nie można tak!
O!
Można!
Łukasz.
Ej, wiesz co zrób?
Tak. Ale to ja próbuję jedno, a potem każdy, żeby nie było.
Dawaj. Dobra, dobra, niech będzie.
Ja myślałem, że co innego ma zrobić.
Ja biorę niebieską. <clears throat> Jak to się...
Myślałem, że ma wsadzić twarz w to.
Tak?
No, aha.
O! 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 Nie da się, za duże jest! Nie brałem tak dużego do buzi jeszcze.
Weź ją. Weź ją zabierz, stary.
Tak dużej galaretki.
Ja już nie chcę tych galaretek w ogóle.
Czekaj, chcę spróbować.
Okrop! Nie wiem, czy to przez cytryny, czy przez te...
Pychaj do buzi! Pychaj głębiej!
Czemu ja ci rękę jak masz tacy? Nie wiem czemu.
Mm.
Pokaż, daj spróbować.
No.
Co jest grane?
Przepraszam, Daniel.
Masz grze...
Masz żółtą!
Masz Grzesiu gryzka.
Nie chcę!
Bierz ją do buzi!
Nie chcę, ona jest jeszcze mokra.
Jak zassał.
Strasznie.
Co jest?
Dobra. Co ty zrobiłeś?
O, co jest ważne, to jest...
Dobra, teraz tym razem się uda.
O fu!
Hapsaj dusia.
To źle wygląda!
O! Koniec, panowie!
Dawajcie do kolejnego challenge'u chyba, bo co tu jest grane?
Mhm. Let's go. W kolejnej konkurencji mamy taką oto wieżę z kubeczków i musimy pociągnąć obrus w ten sposób, aby zostało ich jak najwięcej na stole. Więc zobaczymy, komu się uda to najlepiej. Ja będę pierwszy, ponieważ ostatnią konkurencję przerąbałem. Dobra, uwaga, mówię.
O nie.
O! Tylko trzy ci spadł.
Trzy spadły, czyli siedem zostało.
Siedem zostało na stole.
Siedem.
Teoretycznie, jeżeli komuś chociaż jeden kubek zostanie tak, to i tak ze mną wygrywa.
Dobra, ja mam trochę inną technikę. Nie wiem, czy mogę, chłopaki, czy się zgodzicie, ale ja bym powolutku wyciągał to.
Możesz, tylko się odsuniemy.
Czy mogę tak? Patrzcie.
Ale... Okej.
Ale wiesz, to...
I zaraz zdejmę to ręcznie.
Usiądź sobie. <laughs> To, to trochę potrwa.
No.
O, zwycięstwo!
Jeszcze ten! Jak jeszcze ja?
Jest!
No wiem, ale już, jest, już nie przegrałem. Dawaj, Bambaryło, zobaczymy, czy ci się uda.
Jaki pseudonim Bambaryło?
Bombaryło, a to do ciebie było.
Miałem ten.
A, do mnie!
Nie.
Ale kojarzę taką. Dobra.
Ale no dawaj, dawaj, zobaczymy.
Złap sobie lepiej.
Co on zrobi?
Wywali wszystkie, wszystkie mu spadną na bank.
Jest!
Jest!
Remis mamy.
A, nie, tobie spadło więcej.
A ja wygrałem.
Nie. A nie, bo patrz!
O! Jeden kubek!
No nie!
Czyli wygrałem!
Nie! Widzowie, okazało się, że jeszcze mam prezent w ogóle do odebrania z poprzedniego odcinka, bo Łukasz zapomniał mi dać jednego. Eee,
Ciekawe dlaczego.
Uuu, fioletowy.
zobaczmy, co to jest. No, fioletowy prezent kolejny.
W kolorze.
Okej, dobra. Co tu we... Co tu jest? Co to jest?
No.
Zakła- zakładasz to na pasek i grasz tyłkiem, trafiasz do drugiego boksa, czyli uczysz się
Co to jest?
Tak.
twerkować. Przypinasz to do paska.
Co?
No, stary.
Gadasz.
No. I uwaga, zrobione z drewna, więc eko.
To jest dobre.
Oprócz paska.
To jest... To jest z papieru.
No.
<laughs> Dobra, e, Łukasz, siadaj tutaj, bo teraz twoje żarcie.
I teraz jesteś zadowolony z prezentu?
Tak, co masz?
Uwaga!
O!
O!
Jakie tęczowe ciasto!
Jakie zarąbiste.
Jak to ładnie wygląda, ale fajnie, że przegraliście i to wam zależy bardziej niż mi. Panowie, no zróbmy to razem, jako że na koniec każdy bierze garść ciasta i je sobie. Każdy chce tak.
Garść! Możemy je przekroić.
Nie.
W sumie on to wygra, on decyduje.
To serio mówię. Lewą rękę miałem w śmietniku, jak coś nie prawą. <laughs> Żeby nie było. Mmm, dobre.
Ej, dobre, no.
Proszę.
Dobra, dajcie.
Ej, dobre to jest. Strasznie dobry sernik. O no tak, posypki za mało dałem.
Wow! Od samego tego, jak on się nazywał?
Salt Bae.
Salt Bae.
Zipru, ziprureta.
Nasyp mi. Dobra restauracja.
Dobre.
Pięć gwiazdek.
Dobre to ciasto.
Mm, w moim stylu. Okay.
To to była ostatnia konkurencja. Dziękuję za oglądanie, widzowie. Widzimy się już jutro. To na tyle. Na razie. Siemanko, dzięki, że obejrzałeś odcinek do końca. Wbijaj nasz sklep, gdzie znajdziesz najfajniejszy merch pod słońcem. Uuu, widzisz, jaki jest zarąbisty? Do zobaczenia następnym razem. Cześć!